Czy kiedykolwiek spojrzałeś w niebo i zastanawiałeś się, czy aniołowie nad tobą czuwają? Wyobraź sobie świat wypełniony niewidzialnymi siłami, w którym boski posłańcy aktywnie kształtują twoją podróż życiową. Za chwilę odkryjemy zdumiewającą prawdę o aniołach, która może całkowicie zmienić twoje rozumienie tych niebiańskich istot. Co jeśli powiem ci, że aniołowie to nie tylko mit, ale potężni opiekunowie i przewodnicy obecni w twoim codziennym życiu? Przygotuj się, ponieważ to objawienie rozjaśni twoją wiarę w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. I nie zapomnij zasubskrybować. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach na temat tego, skąd pochodzisz lub jak Jezus dotknął twojego życia, ponieważ pamiętaj, Jezus cię pobłogosławi i zawsze jest z tobą. Aniołowie od dawna zajmują ludzką wyobraźnię, często przedstawiani w sztuce i literaturze jako eteryczne istoty ze skrzydłami, unoszące się wdzięcznie w niebiańskim królestwie. Jednak co tak naprawdę wiemy o tych niezwykłych stworzeniach Boga? Istnieje powszechne błędne przekonanie, że aniołowie są po prostu duchami zmarłych ludzi, czuwającymi nad nami z wielkiego zaświata. Jednak Pismo Święte ujawnia zupełnie inną, głęboko angażującą narrację, która nie tylko wyjaśnia ich naturę, ale także podkreśla ich odrębne miejsce w wielkim zamyśle Boga. Biblijne teksty konsekwentnie potwierdzają, że aniołowie są wyjątkowymi istotami, stworzonymi przez Boga i istniejącymi na długo przed powstaniem ludzkości. Byli świadkami samych fundamentów ziemi, świadectwem ich starożytnego pochodzenia. Księga Joba trzydzieści osiem, cztery myślnik siedem maluje żywy obraz, pytając, gdzie byłeś, gdy zakładałem fundamenty ziemi? Gdy gwiazdy poranne śpiewały razem, a wszyscy synowie Boży wykrzykiwali z radości. Tutaj synowie Boży to termin często używany w odniesieniu do aniołów, podkreślający ich obecność podczas stworzenia, odzwierciedlający ich całkowitą ponadczasowość i boski cel. Jako dowód ich wyjątkowości, list do Hebrajczyków godzina pierwsza czternaście wyjaśnia rolę aniołów jako duchów służebnych, posłanych, aby służyć tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie. Ustanawia to aniołów jako posłańców i sług Boga, stworzonych do wypełniania Jego woli, prowadzonych przez boskie polecenie. Daleko od bycia zwykłymi strażnikami ludzkich dusz, aniołowie służą głębszym celom, przemierzają sfery, których nie możemy zobaczyć, wpływając na boskie plany i realizując je z precyzją. Działają w wymiarze duchowych rzeczywistości, które dla istot śmiertelnych pozostają poza zasięgiem. Psalmy dostarczają innej perspektywy, szczególnie Psalm osiem, cztery myślnik pięć, który mówi o ludzkości jako niewiele niższej od aniołów.
Podczas gdy ludzie dzielą wyjątkową relację z Bogiem, mając przywilej noszenia Jego obrazu i chodzenia po ziemi, aniołowie przebywają w sąsiedniej sferze, gdzie fizyczne granice znane nam ich nie ograniczają. Posiadają atrybuty i zdolności, które ludzie uważają za trudne do zrozumienia, co daje im siłę w ich boskich rolach. Jednak pomimo tych niebiańskich zdolności, aniołowie nie są obdarzeni wszechmocą należącą wyłącznie do Boga. W Księdze Rodzaju dziewiętnaście jesteśmy świadkami działania aniołów jako boskich agentów, wyprowadzających Lota i jego rodzinę z Sodomy przed jej zniszczeniem. Ich interwencja jest szybka i zdecydowana, zapewniona przez ostateczną władzę Boga. Aniołowie, w swoich znaczących rolach, są przedstawicielami mocy Boga, wyrażają Jego wolę, ale jej nie przewyższają, zawsze działając w granicach i zgodnie z przewodnictwem boskiego planu i charakteru Stwórcy. Dalsze oświetlanie ich odrębności. Ewangelia Mateusza godzina dwudziesta czwarta trzydzieści sześć szczegółowo opisuje, jak nawet aniołowie nie znają godziny powrotu Chrystusa. Zawiera to głęboką prawdę o ich naturze. Chociaż mieszkają w niebiańskich królestwach i obserwują oblicze Boga, ich wiedza nie jest bezgraniczna. Aniołowie żyją, aby służyć celom Boga z zapałem i zaangażowaniem, jednak tajemnica boskiego planu przekracza ich pojmowanie. Istnienie aniołów ogłasza dzieło rąk Boga, którego głębiej staramy się zrozumieć. Aniołowie pozostają istotami niebiańskimi, zaprojektowanymi z zawiłościami, które mówią o utalentowanym Stwórcy, który ceni zarówno ich braterstwo, jak i funkcjonalność. Ich historie przeplatane przez Pismo Święte ujawniają spostrzeżenia i legendy powiązane z boską grą, odzwierciedlającą mądrość reżysera, która przewyższa zrozumienie. Badanie tych starożytnych tekstów sprawia, że aniołowie nie stają się enigmatycznymi, wiecznymi istotami, ale boskimi świadkami, w skomplikowany sposób zaangażowanymi w kosmiczną rzeczywistość, która wykracza poza nasze śmiertelne pojmowanie. Podczas gdy sztuka i kultura przedstawiają ich jako łagodnych strażników obserwujących z daleka, Biblia oferuje obraz bogaty w cel i intencje. Nie są biernymi obserwatorami, ale aktywnymi uczestnikami boskiej orkiestracji, przekazującymi Boże przesłania, wykonującymi Jego sprawiedliwość i służącymi Jego ludowi. Gdy zagłębiamy się w naturę i cel tych istot niebiańskich, odkrywamy wymiary duchowej prawdy, które wzywają nas do podziwu i refleksji. Wszechświat jest ogromny, Boże stworzenie pełne jest cudów, a aniołowie należą do najbardziej tajemniczych.
Rozpostarli skrzydła, wznoszą się i opadają, łącząc ziemię z niebem, otwierając ścieżki, którymi płynie obecność Boga. Każda z historia, każdy fragment Pisma Świętego rzuca nam wyzwanie, byśmy podnieśli naszą wiarę i podziwiali boski taniec aniołów, cichych obserwatorów, żywych posłańców, wiernych sług Boga. Te istoty kształtują nas o wiele głębsze niż ludzkie opowieści i wzywają nas do rozważenia ich niewidzialnych ról, zapraszając do kontemplacji i zachwytu nad naturą boskiego życia i kosmicznego porządku, który wykracza poza zasłonę śmiertelności. W niebiańskiej hierarchii Archanioł Michał jest potężną obecnością. Przechodząc od zrozumienia boskiej istoty i natury aniołów z poprzedniego rozdziału, zagłębiamy się teraz w wyjątkowe cechy, które czynią Archanioła Michała czcioną postacią zarówno w Piśmie Świętym, jak i w tradycji wiary. Jeśli kiedykolwiek poczułeś ciężar ciemności napierającej wokół ciebie, wiedz, że historia Michała oferuje latarnię nadziei i ochrony. Biblijna narracja przedstawia Michała jako wojownika, tytuł, który nie jest nadawany przypadkowo w sferach duchowych. W księdze Daniela widzimy imię Michała przypisane z wielką mocą i znaczącym autorytetem. Księga Daniela dwanaście, jeden przedstawia Michała jako wielkiego księcia, który czuwa nad synami ludu Twego. To maluje obraz czujności i męstwa, wprowadzając nas w niezachwiany obowiązek Michała, aby strzec i chronić wiernych Boga. Nie walczy on tylko z fizycznymi wrogami, ale jest wciągnięty w duchową wojnę z siłami niewidzialnymi, ale głęboko odczuwalnymi w naszym śmiertelnym życiu. Objawienie dwanaście, siedem myślnik dziewięć daje nam żywy opis potężnej roli Michała w niebiańskiej wojnie. Opisuje doniosłą bitwę, nie tylko potyczkę, ale fundamentalną konfrontację między dobrem a złem. I wybuchła wojna w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem, i walczył smok i jego aniołowie. Ta dramatyczna scena symbolizuje wieczną walkę między boskim światłem a pełzającymi cieniami. Tutaj zwycięstwo Michała nad smokiem, reprezentującym szatana, służy jako potężne przypomnienie jego mocy i oddania boskiemu porządkowi. To, co reprezentuje Michał, to coś więcej niż tylko sprawność bojowa. Jest uosobieniem boskiej sprawiedliwości i ochrony. W naszych chwilach słabości i bezbronności kryje się pewność, że Michał stoi gotowy, z uniesioną tarczą i dobytym mieczem, aby odeprzeć każdą siłę mającą na celu zepsucie lub skrzywdzenie tych, którzy są pod opieką Boga. Jego obecność nie jest jedynie symboliczna, jest świadectwem ochronnej mocy wiary i boskiej opatrzności. Wielu wierzy, że wzywanie Michała w modlitwie może przynieść pokój i zachętę w trudnych czasach, odzwierciedlając głęboko zakorzenioną wiarę w jego ochronną interwencję.
Rola każdego wojownika nie jest wyłącznie reaktywna, ale także zapobiegawcza. pierwszy Tesaloniczan godzina czwarta szesnaście mówi o głosie Archanioła słyszanym podczas powrotu Chrystusa, wezwaniu sygnalizującym zmartwychwstanie. Tutaj zaangażowanie Michała nie jest konfliktem, ale zwiastowaniem dopełnienia zbawienia, zapewniając wierzących o ich bezpieczeństwie w wielkim planie Boga. Ta podwójna rola obrońcy i głosiciela podkreśla krytyczną funkcję Michała w nar eschatologicznych, łącząc ochronę przed złem i obietnicę zbawienia. Co więcej, ciągłe wzywanie Michała w modlitwach i rytuałach religijnych w różnych wyznaniach podkreśla jego trwały wpływ jako duchowego opiekuna. Modlitwy takie jak tradycyjne Święty Michale Archaniele, broń nas w walce rozbrzmiewają przez stulecia, wzywając jego wstawiennictwa, potężne przypomnienie dla wierzących o niewidzialnych zmaganiach, z którymi mierzymy się codziennie. Jego rola wykracza poza biblijne strony i obejmuje codzienne praktyki duchowe, demonstrując ciągłą opiekę, której wierzący ufali przez wieki. Jednak, aby zrozumieć tego niebiańskiego wojownika, musimy pamiętać, że siła Michała pochodzi nie tylko z jego własnej istoty, ale z jego niezachwianego dostosowania się do woli Boga. Jego bitwy i zwycięstwa są ustanawiane poprzez boskie wyświęcenie, ukazując głęboką prawdę, że prawdziwa siła pochodzi nie z nas samych, ale z boskiego źródła, z którym się utożsamiamy. To utożsamienie inspiruje wierzących do zbadania swojego życia, skłaniając do refleksji nad tym, w jaki sposób oni również mogą ucieleśniać cechy Michała w swoich duchowych podróżach. Podczas gdy aniołowie tacy jak Michał władają ogromną mocą, Pisma Święte przypominają nam o naszej roli w tej kosmicznej historii. Obecność aniołów takich jak Michał nakazuje nam pozostać niezłomnymi w wierze, przyjąć boską ochronę i polegać na duchowych siłach dostępnych dla nas. Utożsamiając się z boskimi celami, tak jak czyni to Michał, stajemy się latarniami nadziei i naczyniami Bożej ochrony w naszych ziemskich interakcjach, służąc jako kanały pokoju, sprawiedliwości i miłości w świecie często przyćmionym przez chaos. Kiedy przewidujemy eksplorację istoty boskich przesłań przez Gabriela w kolejnym rozdziale, przykład Michała wpają nam odwagę do stawiania czoła bitwom życia. Rozumiejąc głęboką rolę Michała jako wojownika i obrońcy, możesz znaleźć spokój i siłę w świadomości, że istnieje niebiański obrońca, którego czujność nad ludzkością odzwierciedla niezmierzoną miłość i oddanie boskości jej stworzeniom.
To zaproszenie do postrzegania siebie nie jako samotnych istot, ale jako części szerszej, bosko zaplanowanej narracji. W rozległej przestrzeni boskiej interwencji Gabriel wyłania się jako postać odrębna od Michała. Podczas gdy Michał dzierży swój miecz przeciwko siłom ciemności, bronią Gabriela jest jego głos, niosący przesłania o boskim znaczeniu z głębokimi implikacjami dla ludzkości. Obecność Gabriela w biblijnej narracji uosabia przekazywanie obietnic i planów Boga, gdzie jego wizyty niezmiennie zwiastują momenty transformacji, wymagając wiary i zaufania od tych, którzy otrzymują jego przesłanie. Najbardziej znane pojawienia się Gabriela oznaczają punkty zwrotne w Nowym Testamencie, zapisane w Księdze Łukasza. Kiedy Gabriel odwiedza za ojca Jana Chrzciciela, zostajemy zaprezentowani w scenie pełnej oczekiwania i niedowierzania. Zachariasz, kapłan, służy w świątyni, kiedy Gabriel pojawia się przed nim. Anioł przynosi wiadomość, że jego bezpłodna żona urodzi syna, syna przeznaczonego do przygotowania drogi dla Pana. Cóż za mieszanka niedowierzania i podziwu. Tutaj przesłanie Gabriela konfrontuje ludzkie wątpliwości z boską możliwością, pokazując niebiański wzór przekształcania niemożliwości w rzeczywistość. Wyobraź sobie siebie na miejscu za, złapanego między logiką a zdumieniem. Zapowiedź Gabriela rzuca wyzwanie Zachariaszowi i nam jako świadkom, aby zaufać boskim obietnicom, bez względu na to, jak nieprawdopodobne się wydają. Jest to lekcja głęboko osadzona w roli Gabriela. Pomimo naszych wątpliwości, jesteśmy zaproszeni do zaufania zapewnieniom, które daje nam Bóg, nawet jeśli przeczą one ludzkiej logice. Gabriel wzywa nas ponad sceptycyzm do wiary, przesłanie tak samo aktualne dzisiaj, jak i wtedy. Zwiastowanie Maryi jest kolejnym przykładem niezrównanej roli Gabriela jako boskiego posłańca. Tutaj widzimy młodą Maryję, która otrzymuje wstrząsającą nowinę, że została wybrana, aby urodzić Syna Bożego. Pozdrowienie Gabriela. Bądźcie pozdrowieni, łaski pełna, Pan z wami, Ełk jeden i dwadzieścia osiem setnych, jest zarówno błogosławieństwem, jak i ważnym objawieniem. W tym momencie zwykła zasłona życia zostaje przebita przez boski zamiar. Gabriel staje się pomostem między niebiańskim a ziemskim, zwiastunem łaski i zmiany. Akceptacja Maryi, jej pokorna, ale odważna odpowiedź na przesłanie Gabriela, często zatrzymuje nas w swojej prostocie. Jej zaufanie do niemożliwego przemawia do sedna wizyt Gabriela, wezwania do przyjęcia woli Boga, nawet bez widzenia pełnego obrazu. To przymierze zaufania, w którym wszyscy jesteśmy zaproszeni do udziału, wiara, która pozwala, aby boskie plany rozwiały się w pełni czasu.
Dla Maryi oznaczało to pielęgnowanie i bycie świadkiem świtu odkupienia w postaci Jezusa. W związku z tym interakcja Gabriela z Józefem, opisana w nar dotyczących narodzin Jezusa, potwierdza stałość boskich obietnic. Kiedy Józef zmaga się z wątpliwościami i zamętem związanym z niewyjaśnioną ciążą Maryi, Gabriel powraca, aby zapewnić. Pojawia się, potwierdzając boskie prawdy, które Maryja już zaakceptowała, i zachęca Józefa do przyjęcia swojej roli w wielkim planie Boga. Słowa Gabriela przynoszą ukojenie zmartwionemu sercu Józefa, prowadząc go z jasnością i celem. To świadectwo tego, jak boskie objawienie często czeka na nas w chwilach, gdy zamieszanie zagraża naszemu wewnętrznemu spokojowi i zaangażowaniu. Artykuły Gabriela zapraszają do zastanowienia się, jakie ciche szepty Bóg może splatać z wydarzeniami twojego dzisiejszego życia. Czy są obszary, w których jesteś zachęcany do zaufania pomimo niepewności? Wizyty Gabriela w Pismach Świętych obnażają istotę słuchania i reagowania na boskie instrukcje, nawet pośród wahań. Jego przesłania to nie tylko stare opowieści, ale wezwania, które nakłaniają cię do zakotwiczenia swojej wiary pośród niewiadomych życia. W istocie Gabriel obejmuje więcej niż tylko kuriera. Przenosi serce nieba na ziemię. Z każdym pojawieniem się Gabriel tka Gabelin boskiej przezorności, ostrożnie rozwijając go dla ludzkiego zrozumienia. Jego narracja porusza się przez historię, obciążona niebiańskim celem, ale pozostaje znacząco zakotwiczona w osobistych spotkaniach z Bogiem. Gabriel, wieczna postać naszkicowana w świętych rycinach, służy jako głębokie przypomnienie nieustannego wezwania do zaufania boskim opowieściom tworzonym dla i przez każdego z nas. Przechodząc od znanej i pocieszającej obecności Gabriela, boskiego posłańca, zapuśćmy się w sferę, w której światło boskiego przewodnictwa przeplata się z cieniami boskiego osądu. Tutaj spotykamy Abaddona, znanego również po grecku jako Epalien, imię synonimiczne ze zniszczeniem, mocą i głębią tajemnicy. Podczas gdy Gabriel przekazuje Boże przesłania, Abaddon uosabia bardziej złożoną stronę boskiej narracji, która kwestionuje nasze rozumienie sprawiedliwości, kary i odkupienia. Pojawienie się Abaddona w objawieniu godzina dziewiąta jedenaście jest krótkie, ale rezonuje z intensywnością, która porywa wyobraźnię i wywołuje kontemplację przez pokolenia. Opisany jako anioł otchłani i król panujący nad siłami destrukcyjnymi, jego rola oznacza uwolnienie boskich osądów, przypomnienie duchowych rzeczywistości, które leżą poza ludzką percepcją.
Otchłań, którą rządzi, nie jest tylko fizycznym królestwem, ale symbolizuje chaotyczne i często budzące strach aspekty kosmicznego porządku. To potężny obraz, który zmusza nas do zastanowienia się nad dualizmami obecnymi w istotach niebieskich i ich rolach. Wzmianka o Abaddonie wprowadza paradoks. Z jednej strony jest on powiązany z ostatecznością i osądem, z drugiej jednak jego istnienie jest splecione z ostateczną narod odkupienia. Ten paradoks zachęca nas do eksploracji zawiłości boskiej sprawiedliwości. Działania Abaddona nie polegają na sprowadzaniu zła dla samego zła, ale są ostatecznie ukierunkowane na osiągnięcie większego boskiego celu, służąc jako narzędzia oczyszczenia. W tym świetle Abaddona można postrzegać nie jako anioła ślepej destrukcji, ale jako zwiastuna transformacyjnej zmiany, pozwalającej światu odrodzić się na nowo. Rozważ, w jaki sposób tekst biblijny sytuuje Abaddona w większej tkaninie niebiańskiego konfliktu objawienia. Ta kluczowa księga zarysowuje kosmiczną bitwę, w której wierności są testowane, a prawdziwa natura boskiego królestwa zwycięża. W ramach tej dynamiki Abaddon reprezentuje siły niezbędne do rozwinięcia boskiej woli, siły, które zapoczątkowują nową erę poprzez zniszczenie, a następnie odnowę. Rozważając jego rolę, jesteśmy zaproszeni do dostrzeżenia głębokiej prawdy, że zniszczenie w sferze boskiej może utorować drogę stworzeniu, podobnie jak pożar lasu oczyszcza ziemię pod nowy wzrost. Złożoność Abaddona odzwierciedla złożoność samej sfery duchowej. Podobnie jak aniołowie, którzy przekazują niebiańskie wiadomości lub angażują się w boską walkę, jego istota jest wieloaspektowa, obejmując zarówno budzącą podziw moc, jak i przytłaczający strach. Ilustruje on, że nasze pojmowanie boskości jest niekompletne, jeśli nie uznamy wzajemnego oddziaływania światła i ciemności. Czyniąc to, Abaddon służy jako potężny symbol wszechogarniającej suwerenności Boga, suwerenności, która obejmuje surową rzeczywistość sądu, a także obietnicę ostatecznego miłosierdzia. Badanie narracji dotyczących Abaddona wymaga od nas zmierzenia się z pytaniami o moralność i boski zamiar. Co oznacza dla anioła panowanie nad zniszczeniem? W jaki sposób ta rola jest zgodna z naszym postrzeganiem boskiej miłości i sprawiedliwości lub je kwestionuje? Te pytania zmuszają nas do ponownego zbadania naszego duchowego zrozumienia i prowadzą nas w stronę niuansowego spojrzenia na boską orkiestrację w działaniu. Przykład Abaddona sugeruje, że to, co może wydawać się końcem w naszym ziemskim rozumieniu, może być w rzeczywistości prekursorem nowego, bosko zaaranżowanego początku. W sferze istot duchowych Abaddon zaprasza nas do świętowania wieloaspektowej natury aniołów. Nie można ich łatwo zamknąć w kategoriach i dobra, i, i zła.
Zamiast tego zajmują role, które odzwierciedlają głębię i szerokość boskich intencji. Akceptując tę złożoność, możemy kultywować pełniejsze docenienie nie tylko Abaddona, ale także całej niebiańskiej hierarchii i jej manifestacji woli Boga na ziemi. Rozważając tego zagadkowego anioła, pozwól sobie na swobodę eksplorowania głębszych praw duchowych i odkrywania głębokich lekcji, których aniołowie tacy jak Abaddon mogą udzielić naszej podróży wiary.